O tam, nie widzicie, jak to szybko, Boże,
Mamy być tak nie, żeby 25.
Dlaczego oni wyciągają tego, a nie tego? Nie wiem, to ja to robiłem w stronę jeziora i lekko wypalałem.
No i
Nie tak, żeby to było istotne, ale...
Ja napłynęła, no taka duża fala powstała, oni nie umieją pływać, no i Boże, no wpadli, nie
Ty, ale oni nieźle grają.
Ale ja to Ja planowałam mieć dziecko! Ja nie wiem, mój prawdziwy chłopak umiera! Okej.
Dzień dobry, witam Panią. Dzwonię z ośrodka OKS Nikola w Serocku. Przy samej plaży mamy dwóch topielców, można powiedzieć. W tej chwili reanimujemy. Proszę? Jeden nie oddycha, drugi oddycha. Oddycha drugi. Jeden nie oddycha, drugi oddycha. Także bardzo prosimy o pilnie karetkę. Tak. Tak.
Byli w wodzie, opalaliśmy się cały dzień, bo miała być taka double date, nie? I opalaliśmy się...
Defibrylator.
Jezus Maria, co to w ogóle jest?
Proszę się odsunąć, proszę nie przeszkadzać.
No i opalaliśmy się, a później oni weszli szybko do wody.
Proszę pójść tu panią.
Nie, tak, mam pójść z tą panią! Tak jakby pani kazał iść w las jakimś obcym.
Asia!
No nie wiem, umiera, no nie widzisz?
Proszę nie przeszkadzać.
Dlaczego ty zdradziłaś? Weź odejdź ode mnie, tam jest...
Nie widzę
Czy jest, pytaj się, czy jest ten, jakiś ratownik tutaj.
On kocha mnie!
Pomóc?
Szukajcie defibrylatora.
Nie mogę znaleźć.
No to spytajcie o ratownika, gdzie jest stanowisko Ale może wiedzą, gdzie jest stanowisko.
Nie ma ratownika.
A jaką informację mieliście od pogotowia?
Że to jest strzeżone.
Co dalej?
A nie, to od pogotowia to ja nie wiem co.
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Nie ma ratownika.
Matko, to coś przeleciało fajnego. No chyba chodź zobacz. O, prezent dla mnie od Jarka. A, od Jarka dla ciebie, to dla mnie.
Zabezpiecz lądowisko śmigłowca.
Ja chyba
Tak?
Zmieniliśmy na następną.
Nienawidzę cię! A ja ciebie! Odejdź, wariatka! Ale to twój brat!
Słuchajcie,
Przeleciało!
Potem jest zmienić.
Proszę, dobrze, okej, chodźcie mi pokażecie. Chodźcie Dobra, a może pani wie, Brat!
No ale to niech pani idzie i zobaczy. A nie widzi pani? Przepraszam, ma pani wadę wzroku, to pani nie może go mówić.
Dobra, chodźcie, pokażcie mi.
AED, AED, Nenia,
Zdejmij rękę.
Mój chłopak! Tak, mój chłopak!
No nie wytarli się.
Trwa analiza. Odsuń się od pacjenta.
Odsuńcie się. Jakie wariatki.
Odsuń się od pacjenta.
Odsuńcie się.
Wciśnij przycisk wyładowanie.
Uwaga.
Trzech ratowników
Była
Proszę się nie zbliżać.
przy jednym człowieku, a przy moim...
Tak.
A przy... No jasne, że tak, oczywiście.
Sobie radzi.
Jaka to jest organizacja w ogóle w tym...
Rozpocznij reanimację.
Dobra, przepraszam, czy może pani nie przeszkadzać? Może pani się przesunąć?
Jezus, czy wy go wyłączcie to w tym momencie!
Ale proszę nie przeszkadzać, naprawdę. Naprawdę tylko mu pomagamy.
Przeszkadzać! Ja przeszkadzam, tak?
Tak, proszę, proszę, naprawdę, proszę nie przeszkadzać.
Matko Boska, on jest taki drobny, on jest taki delikatny, a wy go tak mocno.
On jest bardzo dobry. On jest bardzo dobry w rękach.
Ja maseczki.
Robimy wszystko, co możemy. Proszę się nie przeszkadzać.
Co to jest? Czy wy go co wy mu tam wpuszczacie jakiś, nie wiem. Co to ma być?
Głębsze.
Przepraszam, czy pana? Proszę się odsunąć od mojego drugiego chłopaka.
Proszę nie przeszkadzać.
A wiecie, bo ja mam dwóch chłopaków, tak ogólnie.
My mu pomagamy, proszę się nie denerwować.
Jakby kogoś to interesowało, to mam dwóch chłopaków. Ale widzę, że nikogo to nie interesuje, bo czyjeś ludzkie uczucia w ogóle nie są ważne, prawda?
Ale proszę, proszę nie przeszkadzać,
Nie!
Nie.
naprawdę. Mogę?
Potrzebujemy tutaj spokój.
Spokój, tak?
Tak.
Ja bym bardzo chciała.
Czy może pani...
Jezus, biedactwo.
Przepraszam.
Co się dzieje? Nie wiem, co się dzieje, nie obchodzi mnie to.
Możecie pani się przesunąć? Przepraszam.
Jak nie obchodzi cię to? Nie, ty mnie nie obchodzisz.
Zapomniałem, że ten, robimy oddech.
Przepraszam, nie przeszkadzajcie, naprawdę, dziewczyny.
A nie przeszkadzajmy, a wy co robicie w tym momencie?
Ale właśnie.
Wy mu przeszkadzacie żyć.
Pomagamy mu.
Tak, jak mu pan złamie coś?
Nic mu się nie stanie,
Jezus. Tak?
Ale przeżyje.
naprawdę, naprawdę.
On żyje, ale
Słuchajcie.
Może.
my mamy...
Co za wariatki.
Nie może tak być! Nie może
Zajmij się.
Przepraszam, ale proszę nie przeszkadzać.
pan tak ruszać, ale ja nie przeszkadzam się!
By ci nie podbiegnie.
Trwa analiza. Odsuń się od pacjenta.
Uwaga. Elektroda się tam jest mocno.
Odsuń się od pacjenta. Wciśnij przycisk wyładowanie.
Uwaga. Wyładowuję.
Dobra, na następną jadę.
Rozpocznij reanimację.